Hej, witam was wszystkich, jest to mój drugi odcinek na temat gry Nostale. W dzisiejszym odcinku zrobimy czasoprzestrzeń, raczej ukrytą czasoprzestrzeń, na level trzydzieści sześć do czterdziestu. Do niej potrzebujemy jedenaście ziaren, jeden kryształ półksiężyca, no i fragment czasoprzestrzeni dla jednej osoby. Ja już pole wcześniej znalazłem, więc od razu, od razu ją wytworzę. Czasoprzestrzeń ta jest strasznie krótka i łatwa nawet dla osób bez dobrej karty S P. Jak widać, ma trzy pokoje. No i od razu się zaczyna czasoprzestrzeń. Trzeba tu po prostu kilka przeciwników zabić. Jest jeden jakby mini boss, yy, Kurukaren. Jak widać, czasoprzestrzeń dobrze ukończona, żaden N P C nie padł. Jeśli się podobało, dajcie łapkę w górę jako miły gest. Daje mi to chęć do dalszej pracy. Pozdrawiam.